Z tej strony K H T Adele. Dzisiaj taki inny odcinek, bo kupuję, bo dziś przyjedzie mój nowy konik. Jest to wałaszek i jest rasy Paint Horse, chyba tak się to wymawia. Jest bardzo rzadkiej maści, jest mega śliczny, uroczy i no, y, wam to nagrywam, y, jak było mega ciepło i dlatego później będę miała inne ubranie, jakby co. I jest mega śliczny, ja go uwielbiam. Będzie się nazywa Eclipse i ma trzy latka i nie będziemy z nim z pracy ziemi. Właśnie pani, od której kupuję Eclipse'a, teraz wyprowadza Eclipse'a. E, tak się nazywa, ale ja go tak nazwałam i no, właśnie wyprowadza i mi pomoże. No w sumie będę, nie nagram wam, jak podpisuję papiery i w ogóle nagram wam, jak będę już go wprowadzać do boksu, bo nocuję u Natalii, bo ona jest na farmie Steve'a, a nie chciałam, żeby u siebie zostać, bo trochę daleko by pani miała do przyjechania z Eclipsem, a Eclipse nie lubi za bardzo, ale bardzo ładnie wyszedł z przyczepy, więc no, ale nienawidzi on prawie. Trudno jest. Okej, już wprowadziłam Eclipse do stajni, teraz go będę do boksu. Nie ukrywam, mega trudno było go wprowadzić. W ogóle pani powiedziała, że może, może na trudno, żeby wszedł, bo się trochę stresuje. Więc pani powiedziała, że czasem jeszcze by zrobić z nim kółko. Więc tak zrobiłam. I teraz robię. Ja trochę robię podszedł do przodu i robimy kółeczko. Takie ala kółeczko. I się udało. W końcu się udało go przekonać, żeby wszedł. Trochę widać tam Kukiego i Boba i drugiego Kukiego. I jak się udało, to się mega ucieszyłam, bo w końcu się udało. Poklepałam Eclipse'a za nagrodę, że jest taki dzielny.
I poszłam po kantarek, żeby nie musiał ciągle w tym halterku z wodzami, a najpierw zamknęłam boks i zamknęłam na takie coś. I poszłam po kantarek. Kantarek był niezawieszony, był w moim tym, w moim koszyczku, więc otworzyłam drzwi, na klamkę nadusiłam i wszedłam. I już widać moje pudełko, więc troszkę sobie wysunęłam i rękę włożyłam i wyciągnęłam. Założyłam sobie na ramię, żeby tak było łatwiej i poszłam sobie już do Eclipse'a. Dajcie znać, czy takie imię mam zostawić, czy może jakieś inne. Zobaczymy, bo Eclipse mi się mega podoba, jak pani go nazwała. I naduszam na klamkę, żeby się zamknęło na pewno. Bo później komuś koń ucieknie i tam wbiegnie i wszystko rozwali. I jeszcze postanowiłam pomachać Kukiemu. Kupiłam mu ostatnio taki ładny różowy kantarek, to nie Kuki. On pewnie sobie teraz mówi w myślach. Jest brzydki, kumple z padoku mówią co innego. I jak już poszłam do Eclipse'a, włożyłam mu kantarek czerwony, bo ładnie mu pasuje. I musiałam ściągnąć ochraniacze tram do jeżdżenia przyczepą. W ogóle dziękuję bardzo pani, że dała te ochraniacze i y, mm, te y, halterek. Bardzo dziękuję. I poszłam sobie teraz szybko mu napełnić wiadro. Zamknęłam i poszłam napełnić wiadro, żeby mu dać jeść i pić. I napełniłam wiadro.
I wróciłam do Eclipse'a, żeby mu dać wodę i jabłuszko, bo on mega kocha jabłuszka. I pani powiedziała, i akurat miałam przy sobie w kieszeni, więc musiałam go tylko wziąć za kantar, bo mi rżał i musiałam go za kantar wziąć, bo akurat tam patrzył się na Kukiego i Boba i zwiedzał konia, ale no. W ogóle wiaderko też czerwone mi się trafiło. O, do Eclipse'a mega pasuje czerwony i zielony najbardziej chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Moim zdaniem tak jest. No. Następny ogólnie odcinek będzie z pracy z ziemi z nim, więc no, poklepałam i poszłam szybko jeszcze odłożyć jego halterek do szafy. Jak odłożyłam, to się trochę wycofałam i no. Dajcie znać, czy Wam się będzie podobał z pracy z ziemi z Eclipsem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Do zobaczenia, trzymajcie się i bajo!